13. kolejka Ligi Centralnej Piłki Ręcznej okazała się pechowa dla szczypiornistów MKS-u. Podejmując SPR GKS Żukowo, przegrali bowiem szósty raz z rzędu, ulegając rywalom z Kaszub 26-29. Spotkanie przebiegało bardzo podobnie jak kilka wcześniejszych w hali Wosir, w których gospodarze konfrontowali się z przeciwnikiem o zbliżonych umiejętnościach. Goście wygrali różnicą trzech bramek i trzeba powiedzieć, że jak najbardziej zasłużenie.
Znowu nie ma czego gratulować, Grzegorz. Czy można już powiedzieć, że to jest symptom kryzysu, no takiego poważnego kryzysu? Czy już wiesz, co należy zmienić i skąd się ten kryzys wziął?
Znaczy, widzieliśmy, co w pewnym sensie przez ten okres przygotowawczy do tej następnej rundy, można powiedzieć, układało się tak, jak chcieliśmy, nie? A w dzisiejszym meczu, no, ciężko coś na gorąco powiedzieć, no, słaba dyspozycja rzutowa i to zdecydowało.
Znowu robimy mistrza świata z bramkarza rywali, prawda?
No dokładnie, mamy czyste sytuacje, zwłaszcza w pierwszej połowie, gdzie mamy trzema bramkami prowadzimy, mamy dwie kontry i tam jeszcze jedną czystą sytuację nie rzucamy, dajemy możliwości dla Żukowa, żeby wrócili do gry.
Ale czy to już jest pewna prawidłowość, że dobrze idzie do 15, do 20, do 25 minuty, gdzie prowadzimy różnicą kilku bramek, przynajmniej w Wieluniu, prawda? Do połowy jeszcze jako tako remis, jedną przegrywamy, jedną prowadzimy, a w drugiej połowie zawsze, to już nie wiem, szósty, chyba siódmy mecz taki, że albo z trudem coś tam wywalczymy, albo przegrywamy. Czy tu coś można mówić o kondycji, czy w psychice leży problem, że zbyt rozluźnienie po tym prowadzeniu kilkoma bramkami w 15-20 minutach? Jak uważasz?
Znaczy, było do tej pory tak, że drugiej połowy musieliśmy gonić, bo tam w trzech, czterech meczach tutaj przegrywaliśmy czterema, pięcioma bramkami, potrafiliśmy zagrać, tylko że to...
Z tymi drużynami z czołówki, a z tymi na naszym poziomie lub niższej to właśnie tak było.
Tak, no ale to mówię, no to jest brak skuteczności. Jeśli wiemy, co zespół przeciwnik gra, a my popełniamy takie proste błędy, dajemy się no, troszeczkę oszukać, no to ciężko jest o dobry wynik, nie? To też może moje złe przygotowanie jest do meczu. Nie, to musimy tam jeszcze porozmawiać na spokojnie w szatni, żeby to jakoś ujednolicić, nie?
Wiadomo, tak.
To nie.
No, wiadomo, że tutaj ten nasz dzisiejszy rywal, taka wypożyczalnia Wybrzeża Gdańsk, prawda? Juniorzy, którzy tam wracają, my mamy w mniejszym stopniu to z Danilaną i ciężko cokolwiek wiedzieć o tych młodych chłopakach, ale chyba można powiedzieć, że są na dobrej drodze do takiej poważnego grania w handball.
To znaczy widzieliśmy, co grają, bo byliśmy przygotowani pod względem taktycznym. Moim zdaniem dobrze byliśmy przygotowani. Widzieliśmy, co potrafią grać i wiadomo, że to są młodzi chłopcy, nie są nieobliczalni, ale No mówię, no to jest ciężko, jeśli mamy z szóstego metra nie rzucamy, kontry nie rzucamy, no i proste błędy pojedyncze robimy w obronie, to ciężko jest wygrać mecz, nie? Zwłaszcza gdzie to jest mecz na styku. No błędy po prostu, błędy techniczne i brak skuteczności zdecydowało o tym dzisiejszym meczu.
Za tydzień czeka nas mecz ze Śląskiem, niewątpliwie bardzo trudny. Śląsk, który rozpoczął słabo sezon, ale potem nawet i w Gorzowie wygrał. Nie będziesz musiał wyjeżdżać na mecz, bo w twoim mieście, ale potem znowu 2 tygodnie przerwy. Czy będziesz szukał właśnie taki mini cykl przygotowań jakiś zrobić, coś zmienić z tymi podopiecznymi twoimi? Czy to jest dobrze czy źle, że tak znowu to taki, w tym wypadku dobrze, bo znowu nasi juniorzy będą mogli grać za Nilaną i nie trzeba będzie tutaj kombinować z terminami, ale jeśli chodzi o taki rytm meczowy.
Znaczy na pewno jest łatwiej, jeśli gramy tydzień po tygodniu, a zobaczymy, jak ten mecz we Wrocławiu będzie, bo to na pewno nie będzie łatwy. Przeciwnik bardziej ograny, z większą ilością osób, która tam albo grała w Ekstraklasie, albo tam była dość w pobliżu. A jeśli chodzi o ten cykl przygotowań, no wiadomo, że jest to troszkę zaburzone, ale to
Taki sparring czy coś?
jeszcze zobaczymy, bo w tym momencie były inne plany, a pokrzyżowało nam ten mecz. Przegrana dzisiejszego meczu to nie jest łatwe i teraz musimy zobaczyć, zastanowić się nad kilkoma rzeczami.
Piąta porażka z rzędu MKS-u boli tym bardziej, że została poniesiona z rywalem, który z kolei przed przyjazdem do naszego miasta przegrał 7 ostatnich spotkań. Z kolei w niedzielę 30 stycznia meczem we Wrocławiu MKS rozpoczyna rundę rewanżową i konfrontacja ze Śląskiem wcale nie zapowiada się na łatwiejszą. Zresztą w obecnej sytuacji Wielunian żadna już taka nie będzie, co martwi tym bardziej, że nic nie zapowiada radykalnej poprawy wyników.